Cześć, witajcie, ja jestem Łapa, a to jest kolejny nasz, chyba trzeci już odcinek Herobrine'a. Tak, dzisiaj jak widzicie mamy już mod Ray Minimaps oraz Inventory Tweaks. No, no i tak jak tu ostatnio zginęliśmy, tak jesteśmy bez żadnych itemów. Jeszcze co mnie zbytnio nie cieszy, nie? No ale dobra, to zaczniemy od nowa, zbieramy znowu drewno. No, no i myślę, że pójdziemy do kopalni na chwilę. Tam trochę żelaza trzeba będzie zdobyć. No i potem znajdziemy w końcu miejsce na ten domek. Tak jeszcze, yy, tak dobrze, jestem na hardzie, więc powinno być całkiem spoko. Oho. Mam muzyczkę minecraftową, aż podgłoszę. Jaka piękna. Jaka piękna. Nie, no tak na serio to lepiej, żebym ściszył. Najpewniej tam jakąś inną w tle. Ale dobra, to ym, przeróbmy sobie to. Trochę patyków. I kilof. Ta, znowu idziemy. Aha, okej, oni jeszcze czekają na mnie. To może tam nie będziemy lepiej szli. Chodźmy sobie tutaj do kopalni. Chociaż nie wiem, czy to był dobry pomysł. Ale dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, jak tam wszystko wyjdzie. Najpierw zbierzmy chociaż na miecz. O, tutaj się żelazo, to spoko. Już mnie strzela? Dobra, jeszcze nie. jedenaście muszę mieć chyba. dziewięć wystarczy. Bo motyka jest nam na razie jeszcze niepotrzebna. Dobra, chodźmy do naszej bazy i od razu sobie waypointa zrobię. Yy, baza. Krowa. Dobra, to tak. Kilof. Siekiera. Łopata. I oczywiście mieczyk. Który jest najważniejszy, tak naprawdę. Patrzcie, o co chodzi w tym modzie Inventory Tweaks. Pewnie niektórzy go nie znają. Wciskam R i mi się ekwipunek sortuje. No i to tyle. <laughs> Na tym to polega. Przydałaby się tu jeszcze skrzynia, żeby zostawić tu jakieś itemy. Na przykład skóry nie chcę zbytnio brać ze sobą.
Yy, całego drewna też nie chcę, więc zostawię dziesięć. Kilof też zostawię. Gdybym zginął jednak. To jest całkiem możliwe. Dobra. Spróbujmy tam jakoś zejść. Chociaż to będzie trochę trudne. No ale dobra, nieważne. Musimy się dokopać tam na dół. Wtedy spróbujemy zabić tego pająka i potem szkieleta, bo tu gdzieś też był. No chodź tu. Grzeczny pająk. O, tu mamy już węgiel. Trzeba go szybko zebrać, zrobić pochodnie i oświetlić ten teren. Dobra, zróbmy już tak. Nie, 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 już nie chcę. Nie, no dobra. Tutaj się schowajmy. Yy... Dobra. Jak, jak on wybuchł? No to jest po prostu niemożliwe. Ja go nawet nie walnąłem, a on i tak wybuchł. To jest po prostu Minecraft. <laughs> Coś Herobrine'a jeszcze nie widać, takiego, który by nas nawiedzał. Nie wiem, może to dlatego, że temu nie zrobiłem. Jeśli tak, to totem zrobię, ale za chwilę. Najpierw trochę żelaza chcę jeszcze mieć. O, zombie. I szkielet? Albo mi się zdawało trochę. Dobra, y, tutaj gdzieś żelazo było. O, jest tutaj. Dobra, zbierzmy sobie je. Bo to się nam bardzo przyda. Może wtedy nie będziemy tak często ginąć. A może i tak będziemy. Dobra, creeper. Nie. Za blisko poszedłem. No nie, jakiś duży cave tutaj jest. Myślałem, że ten cave będzie jakiś taki mały. No ale nie, dobra. Dużo zombiaków tu słychać. To jest trochę irytujące. I znowu creeper, tego się mogę spodziewać. Dobra, spadaj tam. No oczywiście, bo creeper nie mógł chociaż raz nie wybuchać. Dobra. Mm.
Właśnie zdałem sobie sprawę, że nie będziemy mieć crafting table. Bo wykorzystałem już całe drewno. O nie. Nie, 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 nie. Spawner. Tak, nie. Yy, Okej, może na chwilę sobie otworzę notatnik, zapiszę kordy. Minus czterysta dwadzieścia pięć, minus tysiąc sto osiemdziesiąt sześć. Przydaje się jednak ta minimapa. Może jeszcze w ogóle włączę sobie deadpointy. Chociaż pewnie wtedy będę duży spam na tej mapie. Dobra, to czytajcie. Co to za muzyczka w ogóle? Oj, nie lubię tej muzyczki, bo jest trochę straszna, no ale dobra. W końcu gramy na Herobrine. Tutaj, tutaj takim parkurem trzeba wychodzić. Może nam się uda te itemy jeszcze znaleźć. Tak, to znowu otworzymy. Zrobimy jeszcze jeden mieczyk. I, i, i weźmiemy jeszcze dwa drewna. Tam było chyba minus czterysta dwadzieścia pięć. Nie, dobra. Ym, chcę przypomnieć, jak tam szliśmy. To chyba tędy na dół. I w lewo. Tak, bo w dół szliśmy wtedy. I przez ten gravel właśnie. O nie, dwa endermany. Nie, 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 odsuń się! Pochodnie. Tutaj mam. Jest, mamy. Udało się. Co tu mamy? O, Aqua Affinity, Fire Protection i Respiration. No, mogłoby być lepsze, no ale nie jest złe. Nie, nie patrzyłem się na ciebie. Yy, dobra, już. Jesteśmy tu chwilowo bezpieczni. No to... Mm, pa... Ajo jajo. Oczywiście. I mamy jeszcze jeden spawner. Czemu to coś tu jeszcze słyszę? Lol. Trochę mnie to irytuje. Dobra, weźmy sobie nasze rzeczy na wierzch. Oczywiście pochodnie. Mm, crafting table się jeszcze przyda. Tak. Zrobimy sobie chlebek. No już będziemy mieć akurat dwa. No i jest git. No to nie wiem. Skrzynkę zostawię. Bo mi niepotrzebna jest. Dobra, próbujemy dalej. Zwiedzać tę jaskinię. Nie.
Nie no, boję się dalej iść. Dwa endermany tu są. A tam dalej jeszcze creeper. W jakiej jaskini ja w ogóle trafiłem? Może ta mapa została stworzona przez tego Herobrine'a. Bo jak na razie to daje ostrość ta mapa. Ten mój świat. osiem żelaza. Musimy mieć przynajmniej dwadzieścia sześć, żeby móc z tej jaskini wyjść. To były dwa endermany, tam jeszcze jeden. Jeszcze pająk. A może coś jeszcze? Czy to za mało dla mnie, nie? No, super. Plecy. E, dobra. Mm. Dobra, trudno, idziemy. Najwyżej będziemy walczyć czy coś. Aha, okej. Yy, opuszczona kopalnia, świetnie. Nie, ja się na ciebie nie patrzyłem, Endermanie. Żebyś sobie czegoś nie pomyślał. Ja cię nawet tam nie widziałem. Ciebie to zwyczajnie nie ma dla mnie. No. Dobra, powinno być już chociaż trochę lepiej, chociaż na dole jeszcze trochę jest. O, strzelają we mnie. Ale tu jest duży cave. Super, jeszcze coś, coś tam było w żelaznej zbroi chyba. Może jednak tutaj wróćmy. Naprawdę mnie coś tutaj goni? Aż dotąd? No. No giń. Słyszę szkieleta gdzieś. Ale gdzie? No świetnie. Jeszcze zombie w enchantowanej zbroi. Ym, tak. dwanaście żelaza. Mamy około połowę. Trzeba się sprężyć. Bo ja już chcę stąd wyjść. Okej. Spiesz, spieszmy to. Mam nadzieję, że nas nic nie, nie zaatakuje. No odsuń się stąd. Bo cię będę przez przypadek zaatakować. Dobra. Jest, odsunął się.
Mamy już dwadzieścia. Yy, to jeszcze tutaj jest trzy. A nawet więcej. Okej. To o wiele więcej. Dobra, dla mnie to dwadzieścia sześć wystarczy. Tak, uciekajmy już stąd. Ja już tu nie chcę być. Ani chwili dłużej. Tu nie chcę spędzić. Dobra, teraz. A, no to już tutaj jest wyjście, to spoko. Już przepalę sobie jeszcze te rzeczy. Yy, ja. Chyba że zginę w walce z, ze szkieletem. To też jest bardzo możliwe. Dobra. Oczywiście pająk znowu z powietrza chce nas zaatakować. No. Może nam się jeszcze uda wyjść. Zaraz, zaraz. Eee, a, tutaj jest wyjście. Chwila, tutaj też żelazo jeszcze widziałem. To szybko jeszcze to zbierzmy. Bo im więcej, tym lepiej. Super. Zrobiłem zejście bez wyjścia. Tak. Tutaj jest nas, to się szybko schowamy może. Jeśli nam szkielet na to pozwoli. Giń. No. Nie, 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 nie. Yy, jest. Już musiałem byle czym to niszczyć. Dobra, może tak. Wyłączmy sobie na razie te waypointy. I zostawimy je na przyszłość, bo na razie to jest nam niepotrzebne, tak naprawdę. Dobra, przyda się piecyk. Trochę węgla mamy, więc możemy sobie przepalić żelazo. Ale że nie chce mi się zbyt długo czekać, to zrobimy sobie trzy piecyki, a nie jeden. Nie. Mm, to był zły pomysł. Ja. Czyli tutaj też zły pomysł. No, dobra, dobra. <laughs> To był pech. Mm, to tak, wezmę sobie to. I to. I to. Tutaj dam to. A tutaj jedzenie. Lepsze jest przypalone. A właśnie, schowam te enchanty. Schowam, schowam w ogóle wszystko. Bo mam jeszcze jeden pomysł, który jest dość ryzykowny. Potrzebny mi jest miecz i kilof.
Dobra, a może prześpimy się tak w ogóle. Lapa cztery cztery was slain by spider. Tak, pal się. I giń. Muszę to zobaczyć. Jak giniesz. A nawet sam ci pomogę zginąć. O, piąty level <laughs> nawet już nabiłem. O. No i znowu sobie niszczę wyjście z tej jaskini. Jeszcze właśnie chciałem teraz węgiel jeszcze zdobyć tak szybko. Tutaj, tutaj jeszcze jest dwa. No i teraz możemy iść w górę. Um, tylko jak ja stąd wyjdę... Muszę sobie znowu coś wykopać. Dobra, tutaj będzie takie niby wyjście. No i udało się. Sześć węgla powinno wystarczyć. Dobra, to dzisiaj będzie taki odcinek kopalniany, można powiedzieć. Myślę, że w następnym będzie już ciekawiej. Teraz to zbytnio nie chcę iść dalej, ze względu na to, co było w ostatnim odcinku. A to chyba sami pamiętacie. Tyle itemów straconych. No dobra. Mamy jeszcze slate'a. Już jest o wiele lepiej. Właśnie jedzenia. Trzeba zjeść. Dobra. Dobra, to też lepiej schowam. Dobra, żeby nie było tak, że z Herobrine'em wcale w tym odcinku nie walczyłem, to pójdziemy spróbować tego zabić. Dobra, no chodź. Dobra, sam do ciebie przyjdę. I to nie. No, umiesz do mnie popłynąć? Możesz? Nie? No i dobra. Dobra, idę po miecz. Zaraz on żyje, czy nie? Nie, to jest ten zbudowany. Tam też jest jeden zbudowany. I są tylko dwaj żywi. Dobra, weźmy sobie jeszcze jeden miecz. Jak ja lubię to inwentory fix. Naprawdę. I lecimy do niego. No chodź. Może do tyłu zajdę, żeby dopł- dopłynął chociaż do wyspy. O, tam jest dżungla. To też się będzie można przejść. Chyba że tam już byliśmy właśnie. Co to jest? What the fuck? Co to ma być w ogóle?
Nie, dobra. Słaby on jest. <laughs> Bardzo. Ani raz mnie nawet nie walnął. O! Mamy płyty. Dwie. It's Herobrine. Świetnie. Zabiliśmy Herobrine'a. I jest git. Dzisiaj to nawet się nie ma tutaj czego bać. Dobra. Yy, no i oczywiście drewna mi brakuje. Muszę zrobić jeszcze jedną skrzynkę. I zakończymy odcinek. Ten będzie taki krótszy i na chillaucie. Bo bez Herobrine'a. No. Dobra, skrzynka. To jest nasza tymczasowa baza. Jeszcze raz. Skrzynka. Działa. Dobra. Bierzmy nasze żelazo. Yy, tutaj jest crafting table. Tak, brakuje nam tego. Butków i czapki. Weźmy jeszcze jeden, jednego patyka. I oczywiście, albo nawet dwa patyki. Tak, dwa patyki będą lepsze. Zrobimy sobie dodatkowo jeszcze dwa miecze. Mamy jeszcze jedzonko, mamy enchant, raczej książki na enchant. I mogę powiedzieć tylko jedno. Herobrine, jestem gotowy. No. Oto kończymy odcinek. No, taki krótki dzisiaj, dwadzieścia, dwadzieścia minut. Dobra, yy, skończmy, bo on może się jednak pojawi dzisiaj. Mm, a ja nie jestem na to przygotowany zbytnio, psychicznie. Dobra, no to jeśli wam się podobało, to możecie dać łapkę w górę lub skomentować filmik. I prosiłbym was, żebyście napisali, czy takie odcinki czy chilloutowe czasami mogą być, czy chcecie właśnie tylko, żebym poza odcinkami na przykład poszedł czasami, od czasu do czasu. Jeśli zginiemy, co jest bardzo prawdopodobne. No, to trzymajcie się, cześć!